Uchwała Konfederacji solidaryzująca się z polskimi rolnikami i wyrażająca ich oczekiwania, wzywająca rząd do realizacji ich oczekiwań, została zablokowana przez koalicję rządzącą.
Rolnicy, myśliwi, hodowcy, przetwórcy, wszyscy teraz w liczbie kilkuset tysięcy osób są dokładnie przed tym budynkiem Sejmu.
Postulaty protestujących rolników są proste. Zatrzymanie importu towarów rolno-spożywczych z Ukrainy to można zrobić rozporządzeniem ministra technologii. Uszczelnienie importu towarów rolnych do Unii Europejskiej z krajów trzecich, głównie z Rosji i z krajów Mercosur. Odrzucenie unijnej polityki klimatycznej. Tutaj również polski rząd ma narzędzia do tego, aby krajowymi rozporządzeniami czy krajowymi decyzjami wycofać się z części zapisów Krajowego Planu Strategicznego, który realizuje wspólną politykę rolną.
Uchwała ta została skierowana do komisji, co oznacza, że możemy sobie tam debatować. Nie chcą przegłosować jej w Sejmie. Uchwały zmierzającej do dwóch prostych rzeczy, to znaczy do zablokowania zalewu żywnością z Ukrainy, rozszerzenia embarga oraz do odrzucenia Europejskiego Zielonego Ładu, przeciwko któremu protestują rolnicy.
Mamy twarde dane, które mówią jasno, że import kukurydzy wzrósł o 30 tysięcy procent. Import pszenicy wzrósł o 17 tysięcy procent. Dlaczego rolnicy są zaniepokojeni? Po naszych interwencjach poselskich mamy twardy dowód, czyli pismo celników, a w zasadzie to przewodniczącego Związków Zawodowych Celników, który mówi wprost, że w ich opinii, czyli celników, granica nie jest szczelna.
Zwłaszcza apeluję do rolników, nie dajcie się nabrać. Propozycje Komisji Europejskiej dotyczące zawieszenia ugorowania dotyczą zawieszenia ugorowania tylko na rok, ale w zamian za ugorowanie będzie trzeba uprawiać rośliny międzyplony i rośliny bobowate bez użycia środków ochrony roślin. To nie jest żadne odejście od tej polityki klimatycznej, wprost odwrotnie, to jest po prostu studzenie nastrojów rolników nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie.
Zamiast tego mieliśmy właśnie przed chwilą na sali wielki spór polityków koalicji o aborcję. Spierają się, czy szybciej, czy później, jak to zrobić, żeby aborcję przywrócić.
Ja wiem, że miał pan nadzieję na zmianę prawa. Zrobimy wszystko, żeby to prawo się zmieniło, żeby kobiety, ich najbliżsi i lekarze, którzy chcą pomagać kobietom, czuli się bezpiecznie.
Rolnicy interesują ich tylko jako punkt odbicia do sporów wewnątrzpartyjnych.
Popieramy ten postulat rolników, że w trybie natychmiastowym państwo polskie powinno przywrócić jakkolwiek kontrolę produktów rolno-spożywczych, które wjeżdżają z Ukrainy.
Premier Donald Tusk mija się z prawdą, dlatego że na poziomie sejmowym, na poziomie posłów Koalicji Obywatelskiej trwają prace nad ustawą zakazującą hodowli zwierząt na futra. To samo dzieje się na poziomie Parlamentu Europejskiego i Unii Europejskiej. Co jakiś czas wracają pomysły i rozwiązania prawne mówiące o zakazie chowu klatkowego.
Jedną z rzeczy, które oni podnoszą, jest bardzo słuszna, to jest zakaz niekontrolowalnego importu z terytorium Ukrainy. Osobiście byliśmy na interwencjach poselskich, które były w Medyce i nie tylko w Medyce, i tam stwierdziliśmy, że nie ma żadnej kontroli na temat tego, jakie produkty do nas napływają.
Tu Konfederacja jest jedyną siłą konsekwentnie popierającą rolników. Przypominamy, że byliśmy z rolnikami na wszystkich manifestacjach poprzedniej kadencji, jeżeli chodzi o piątkę dla zwierząt, jeżeli chodzi o zalew płodami rolnymi z Ukrainy, protesty na granicy. Dziś podczas prezydium Sejmu byłem świadkiem, że jak tylko politycy rządzącej koalicji, szczególnie ci z Polski 2050, z Platformy Obywatelskiej, połapali się, że proponujemy informację rządu na temat sytuacji związanej z leśnictwem i z łowiectwem, to od razu nie, odrzucamy, odrzucamy, o tym dyskusji ma nie być. Tutaj jest jakieś embargo na dyskusję motywowane ideologicznie i my się na to nie zgadzamy.
Dlaczego premier Donald Tusk od kilku tygodni nie złożył żadnego formalnego pisma? Dlaczego przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej tydzień temu na posiedzeniu Komisji Rolnictwa Parlamentu Europejskiego Jarosław Kalinowski zagłosował za rozporządzeniem liberalizującym handel między Unią Europejską a Ukrainą? Ta uchwała zaproponowana przez rząd, ona nie ma żadnej mocy prawnej. To rząd ma narzędzia do tego, żeby wpływać czy na politykę krajową, czy formalnie składać wnioski na poziomie Unii Europejskiej.